Posłuchajcie, filozofowaniem zajmuję się zawodowo od piętnastu lat, a owocem mojej pracy jest wydobycie z ponad pięciuset absolutnie najlepszych książek poświęconych starożytnej mądrości i współczesnej wiedzy, tego, co następnie skondensowałem w postaci czegoś, co nazwałem notatkami filozofa. No właśnie, ta książka to są te notatki filozofa. Opracowałem też ponad pięćdziesiąt godzinnych warsztatów, z których każdy zawiera dokładnie wyodrębniony zbiór, więc jeśli Was zainteresuje ta książka, poszukajcie. Na YouTubie nawet jest mnóstwo filmów, które nagrał Brian Johnson. Zacząłem sobie wypisywać, zaznaczać to, co chciałbym Wam przeczytać. Na początku jest sporo odnośników do starożytnych filozofów, do Epikteta, do Arystotelesa. I oni wszyscy tam piszą o cnotach, o zestawie cnót. I są cnoty uniwersalne i są cnoty specyficzne. Przeczytam Ci kilka takich z dwudziestu czterech tak zwanych wartości, czyli takich podcnót. No i ciekawe, czy któraś z nich Cię poruszy. Docenianie piękna i doskonałości, męstwo, kreatywność, ciekawość, uczciwość, wybaczanie, wdzięczność, nadzieja, pokora, poczucie humoru, prawość, życzliwość, przywództwo, miłość, umiłowanie nauki. Widzisz, psychologowie pozytywni nazywają te dwadzieścia cztery, nie, nie przeczytałem wszystkich, podcnoty mocnymi stronami charakteru. Chodzi o to, żeby rozwijać w sobie to, co rzeczywiście natura nam dała, prawda? Tu chodzi o to, żeby to znaleźć, a później wykorzystywać w codziennym życiu. No i wiele różnych wskazówek. Na przykład pierwszy, który sobie tu zaznaczyłem, rozdział. Przepływ wdzięczności, antidotum na negatywizm. Oto kolejna metoda umożliwiająca praktykowanie magii wdzięczności w tych chwilach, kiedy najbardziej jej potrzebujesz. W książce zatytułowanej Metody, no właśnie, w każdym podrozdziale jest cytowana jakaś kolejna książka. Metody Phil Stutz i Barry Michels nazywają ją przepływem wdzięczności. To jeden z zalecanych przez nich sposobów radzenia sobie z wszelkimi negatywnymi uczuciami, których możesz doświadczać, przytłoczeniem, drastycznym obniżeniem nastroju. Oto krótka instrukcja stosowania tego narzędzia w praktyce. W tej konkretnej chwili, z naciskiem na tę konkretną chwilę, kiedy to zdajesz sobie sprawę, że w twój dzień wdziera się chmura negatywizmu, od razu przerwij cokolwiek robisz, weź głęboki oddech Po czym po prostu rozejrzyj się wokół siebie i znajdź rzeczy, za które możesz być wdzięczny. Przykład. W tej konkretnej chwili, w której to piszę, jestem wdzięczny za komputer, na którym pracuję, butelkę wody, z której właśnie się napiłem, moją żonę i dzieci, piękny krajobraz za oknem, zdrowie, ciebie i wiele więcej. I to jest właśnie ów przepływ wdzięczności. Drobne rzeczy w naszym życiu, które możemy uznać za oczywistość lub dar. Uwaga, jednoczesne przebywanie w stanie wdzięczności i w stanie przygnębienia jest niemożliwe. Nie wierzysz mi? Sam spróbuj. A jeszcze lepiej przećwicz to teraz. No, może ty również. Zawsze możesz zatrzymać audioinspirację i wrócić do niej później. Um, kontynuując rozważania na temat tego, w jaki sposób zastosować w życiu powodujące zawroty głowy badania nad potęgą wdzięczności, przyjrzyjmy się kolejnej błyskotliwej idei Roberta Emmonsa, którą umieścił w książce Gratitude Works. Otóż nasz kochany profesor radzi, abyśmy zastanowili się, a potem zapisali na kartkach, smartfonach, komputerach rzeczy w naszym życiu, które najczęściej zdarza nam się <clears throat> brać za coś oczywistego. Anglicy mówią take it for granted, tak? Za coś oczywistego. Kolejny krok w tym eksperymencie polega natomiast na diametralnej zmianie podejścia i potraktowania tych samych rzeczy jako czegoś, co dostaliśmy w darze, otrzymaliśmy. Rzeczy takie jak ciepły dom, samochód, smartfon, internet i wszystkie inne magiczne cuda współczesnej rzeczywistości. Powtarzam, możemy traktować niezwykłych ludzi i obecne w naszym życiu dobro jako coś oczywistego lub jako dar. Tu, moi drodzy, z przyczyn technicznych nastąpiła kilkugodzinna przerwa w nagrywaniu tego odcinka Audioinspiracji, do tego stopnia mm, trudna, że nie wiem nawet, czy zdążę z premierą na godzinę siedemnastą czterdzieści pięć. Ale wracamy do książki Arete Briana Johnsona. Dalej pisze o roszczeniowości. To mi się spodobało, posłuchajcie. Pytanie, co jest największą przeszkodą uniemożliwiającą odczuwanie czystej wdzięczności, o której mówiliśmy przed chwilą? Odpowiedź, według Roberta Emmonsa, największą przeszkodą uniemożliwiającą odczuwanie czystej wdzięczności jest roszczeniowość. Przekonanie, że świat jest ci coś winien. Ludzie z takim podejściem uważają, że nie tylko mają prawo do wszystkich wspaniałych rzeczy w swoim życiu, ale także na nie zasługują, przez co nie mają powodu, by odczuwać wdzięczność.
Znasz pewnie takich ludzi, prawda? No wszędzie, myślę, pod każdą szerokością geograficzną sporo ich znajdziemy. Ale to nie my, prawda? Czytajmy dalej. Lekarstwo na roszczeniowość? Pokora. Mm, człowiek pokorny docenia fakt, że życie jest świętym darem. A jak jest z tobą? No myślę, że wśród widzów audioinspiracji te procenty są mocno inne niż w ogóle społeczeństwa. O pokorze w takim razie. To jeden z tematów poruszanych przez Johna Maxwella w jego wspaniałej książce Leadership, z której my też czytaliśmy oczywiście. Poszukajcie odcinków z Leadership Johna Maxwella w audioinspiracjach. Przytacza w niej takie oto słowa pastora i pisarza Ricka Warrena. Pokora nie objawia się poprzez zaprzeczanie swoim mocnym stronom. Pokora to szczerość wobec własnych słabości. Podoba mi się ten cytat, ale przywołuje on silne skojarzenie z innym, również dotyczącym pokory, który podoba mi się jeszcze bardziej. To jest taka definicja, którą tutaj już też słyszeliśmy, ale nigdy za wiele, więc powtórzmy. Pokora nie polega na umniejszaniu samego siebie, tylko na tym, że myślisz o sobie mniej. Prawda, że to świetne określenie? Powtarzam, pokora nie polega na umniejszaniu samego siebie, tylko na tym, że myślisz o sobie mniej. No dobrze, muszę przyznać, że swego czasu byłem niemal pewien, że to słowa wypowiedziane przez C S Lewisa, jednak gdy wygooglowałem je dla świętego spokoju, trafiłem na wnikliwy komentarz mówiący, iż przypisywanie tej złotej myśli brytyjskiemu pisarzowi i filozofowi to bardzo częsty błąd. Wiesz, kto tak naprawdę to powiedział? Rick Warren. O, jaki ten świat mały. Twój plus jeden stopień. Pamiętaj, że pokora nie polega na tym, by świadomie się umniejszać, tylko na tym, by poświęcać sobie mniej uwagi. W skrócie, by mniej o sobie myśleć. Jak najłatwiej to osiągnąć? Skup się na innych. Bądź miły, bądź uważny, bądź hojny. Dzisiaj. Idźmy dalej w książce Arete. Starożytne chińskie przysłowie mówi nam, by pamiętać o tych, którzy kopali studnie. Innymi słowy, pamiętaj o tych, którzy byli na tym świecie przed tobą i sprawili, że twoje życie stało się możliwe. I bądź im za to wdzięczny. To taki temat, który się tu często pojawia, ale jakże ważny. Ktoś jakiś czas temu poświęcił swój czas na wykopanie tej przysłowiowej studni, z której teraz czerpiesz wodę. Sam często praktykuję to podejście, gdy odkręcam kran, by umyć naczynia czy wziąć prysznic. Przecież fakt, że mogę cieszyć się tą wodą, to zasługa zaangażowania jakiejś kosmicznej liczby anonimowych ludzi, sięgająca wielu pokoleń wstecz. Ludzi, których nigdy nie spotkam.
Docenienie ich istnienia, wkładu w wygląd dzisiejszego świata zajmuje tylko chwilę, ale kiedy to robię, mam wrażenie, że moja dusza potężnieje. Uwaga dla mnie, rób to częściej. Einstein ujął to w ten sposób. Każdego dnia przypominam sobie, że zarówno moje wewnętrzne, jak i zewnętrzne życie jest wynikiem pracy innych ludzi, wciąż żywych i już umarłych. I że muszę podejmować wysiłek, by dawać z siebie tyle, ile już otrzymałem i wciąż otrzymuję. Rozejrzyj się, rozejrzyj się dookoła. Zauważ przedmioty, których obecność w swoim życiu uważasz za coś, co ci się zwyczajnie należy, a następnie dostrzeż anonimowe dusze, które sprawiły, że ta obecność stała się możliwa. I powiedz sobie w myślach: dziękuję wam. A potem podejmij wysiłek, by dać z siebie tyle, aby przynajmniej zrównoważyć to, co otrzymałeś. Myślę, że to jest piękny wątek. Pisze o nim Brian Johnson później jeszcze, podając przykłady zastosowania. Kiedy to wracał kilka godzin ze swoim synem Emersonem z udanego turnieju szachowego i kiedy zaczęli się zagłębiać w to, ilu ludzi musiało wykonać pracę, żeby cały ten ich weekend mógł dojść do skutku, to w zasadzie doszli do wniosku, że mogliby przez całą tę pięciogodzinną trasę wyrażać wdzięczność różnym ludziom, którzy popracowali, żeby oni mogli przeżyć ten swój fantastyczny weekend. Dobrze, idźmy dalej. Ciekawe narzędzie, posłuchajcie. Intencje wdrożeniowe. Pozwól, że pozostanę przy Gabrielle Oettingen oraz jej metodzie łup, o której mówił wcześniej, której skuteczność została potwierdzona naukowo. Życzenie, efekt, przeszkody, plan. Dla przypomnienia, ogarniasz, co jest twoim idealnym celem lub życzeniem, ekscytujesz się na samą myśl o efektach lub korzyściach, jakich oczekujesz. Tak, te emocje są tu bardzo ważne. Następnie zderzasz tę upragnioną przyszłość z rzeczywistością poprzez rozpoznanie ewentualnych przeszkód. No i wreszcie opracowujesz plan, który sprawi, że wszystko to stanie się rzeczywistością. Tak przy okazji cały ten koncept łup ma naprawdę magiczną moc. A zatem mąż Gabrielle to również wybitny naukowiec i to on właśnie wymyślił najbardziej skuteczny sposób na opracowanie efektywnego planu, który sprosta przeszkodom. Ten facet to Peter Gollwitzer. Stworzył coś, co nazwał intencjami wdrożeniowymi. A to dwa słówka, które musimy mieć na uwadze. Gdy Oraz to. Gdy wydarzy się X, to zrobię Y. Odyseusz powiedziałby, gdy zbliżę się do syren, to każę moim marynarzom przywiązać się do masztu, abym nie skierował statku na skały. Ja, powiedziałbym, pisze Brian, gdy obudzę się jutro rano, to pomedytuję i podejmę się pracy głębokiej. I to zanim zrobię cokolwiek innego. Gdy zajdzie słońce, to wyłączę całą elektronikę. Gdy poczuję się choć trochę niepewnie, to zastanowię się, jakiego narzędzia mogę użyć, by przetrwać to wyzwanie. A ty? Jakie są twoje najważniejsze gdy i to? Myślę, że to jest fantastyczny mechanizm, bo sprawia, że nie musimy się już zastanawiać, prawda? Zawsze jak wstanę, to robię to i tamto. Jak wrócę do domu z pracy, to to i tamto. I w ten sposób wyrabiamy w sobie nawyki. Fantastyczny wytrych, myślę. Um, no, o pływających szczurach nie będę wam opowiadał. Tutaj czytał ten rozdział też już pominę. O, ale taki fragment. Błędne ujęcia. Bardzo ciekawa koncepcja. W swojej wspaniałej książce Spiritual Liberation Michael Bernard Beckwith podaje nową definicję błędów, określając je mianem błędnych ujęć. Sugeruje, abyśmy wyobrazili sobie siebie jako reżysera filmu. Mamy ogromny budżet, zespół niesamowitych ludzi z najlepszymi aktorami świata włącznie i doskonały scenariusz. Pytanie. Zastanawiasz się, czy dasz radę nakręcić cały film w jednym długim i perfekcyjnym ujęciu? Stawiam dolary przeciwko orzechom, że nawet mając dekady doświadczenia i dysponując wszystkim, co w świecie kręcenia filmów najlepsze, dobrze wiesz, że to absurd. To oczywiste, że będziesz musiał powtórzyć większość scen. Niektóre <laughs> nawet wielokrotnie, zanim osiągną satysfakcjonujący cię poziom. Ale to tylko błędne ujęcia, nic poważnego. Wszystko jest częścią procesu, prawda? Te same reguły dotyczą twojego życia, którego jesteś reżyserem. Niektóre ze scen będziesz musiał ponownie nakręcić, a raczej wiele z nich. Niektóre nawet dziesiątki razy. A co z tymi potknięciami, które ci się zdarzają? No to również tak naprawdę tylko błędne ujęcia, nic poważnego. Po prostu cofnij się i powtórz scenę. Badacze mają takie samo zdanie. Robert Biswas Diener napisał książkę na temat odwagi, zatytułował ją The Courage Quotient. Jego zdaniem odwaga polega na gotowości do działania w obliczu lęku. No tak, tę definicję też już słyszeliśmy.
Jeden z przykładów, które podaję w swojej książce, także pochodzi ze świata filmu. Cytuję swojego przyjaciela, reżysera i zdobywcę Oscara, który do stworzenia dziewięćdziesięciominutowego filmu potrzebuje setek godzin nagranego materiału. To oznacza, że końcowy produkt to zaledwie jeden procent tego, co powstało podczas produkcji. Czyżby te pozostałe dziewięćdziesiąt procent było porażką? Oczywiście, że nie. Jak twierdzi Biswas Diener, najważniejsze jest, by nie traktować błędów jako czegoś, co trudno zaakceptować, lecz jak przyjaciół i wrota do kreatywności, spontaniczności oraz wiary we własne możliwości. Właśnie tak należy reagować na to, co nazywamy porażką. To wszystko są dane. Wygrywamy lub uczymy się, a uczenie się jest wygrywaniem, więc wygrywamy lub wygrywamy. Kiedy? Jak zawsze dzisiaj. A później jest o tym, że idealni ludzie nie istnieją. O, tak w krainie nie, to chciałem wam jeszcze przeczytać. Może niech to będzie ostatni fragment w pierwszej naszej wizycie w książce Arete Briana Johnsona. Ostatni plus jeden poświęcony był konieczności opanowania języka zawłaszczańskiego i umiejętności dostrzegania sytuacji, w których zaczynamy używać języka ofiarskiego. Tak, bo to było rozróżnienie na tych, którzy czują się ofiarami i tych, którzy zawłaszczają życie, biorąc za nie odpowiedzialność. Nadszedł czas, by wskazać jedną z rzeczy, której ofiary boją się najbardziej. Opisuje je bardzo krótkie słowo, na trzy litery. N I E. Zupełnie jak w nie. Doskonale pamiętam, jak Steve Chandler, no, też nasz znajomy z audioinspiracji, udzielił mi tej lekcji, którą tak doskonale ujął w książce Reinventing Yourself. Oto krótka historia. Ofiary boją się słowa nie i zrobią wszystko, by go nie usłyszeć. Według Steve'a w przypadku ofiar słowo nie oznacza odrzucenie. Całkowite, druzgocące odrzucenie. Dla ofiary nie nie brzmi jak zwykłe nie, ale raczej jak nie, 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 jesteś beznadziejny. Dodaje również, że ofiary, które spędzają większą część swojego życia robiąc wszystko, byle nie usłyszeć tego słowa, są niejako same sobie winne, bo to one nadały mu owo znaczenie. Nic dziwnego, że za wszelką cenę chcą unikać czegoś, co w ich słowniku oznacza całkowite, druzgocące odrzucenie. Problem jednak w tym, że unikając nie, unikają również tak. Podczas gdy Steve jest przekonany, że te dwie rzeczy stanowią swoistą całość.
Ludzie nie dostają w życiu tego, czego chcą, twierdzi Steve, głównie dlatego, że czują strach, aby po, o to poprosić. Boją się odrzucenia, które sami wybrali jako desygnat nie. A więc tak i nie stanowią całość. Spróbujmy to sobie teraz zwizualizować. Jak mówi Steve, tak żyje w krainie nie. Narysuj na kartce duży okrąg. Następnie narysuj drugi, mniejszy, wewnątrz tego dużego. Duży okrąg to kraina nie. Mały? Kraina tak. Ważna rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę. Tak żyje w krainie nie. Co oznacza, uwaga, znowu zamieniam się w pana oczywistego, jeśli chcemy dotrzeć do tak, musimy być gotowi przejść przez krainę nie. Chcesz osiągnąć sukces? Musisz być gotowy na porażkę. Właściwie rzecz biorąc, jakie wielkie tak masz nadzieję otrzymać od życia? Wiesz już? Fantastycznie. To teraz zasznuruj buciory i rozpocznij wędrówkę przez krainę nie. Do zobaczenia na szczycie góry. Tak, bohaterze. To niewątpliwie jest książka przewodnik dla ludzi ambitnych. Przeczytam wam na zakończenie jeszcze fragment takiego podrozdziału Jesteś bohaterem, na którego czekaliśmy. To tu z kolei wyprowadza ze świetnej książki Christophera McDougalla Urodzeni bohaterowie. Zanim ruszymy dalej, chciałbym ci zadać krótkie pytanie. Czy wiesz, co oznacza słowo bohater? To kolejne słowo pochodzące ze starożytnej Greki, bo tutaj bardzo wiele takich słów właśnie wyprowadza i nadaje im znaczenia ze starożytnej Grecji właśnie. Etymologicznie słowo bohater nie oznacza zabójca złych kolesi, czy twardziel, czy cokolwiek w tym rodzaju. Słowo to oznacza obrońca. W mitologii greckiej jedną z cech bohatera, herosa, jest posiadanie siły za dwóch, co oznacza, że aby być bohaterem, nie wystarczy pracować nad własnym rozwojem, ale trzeba też pomagać w tym innym. I, co jest bardzo ważne, odznaczać się gotowością wypracowania tej zdolności, nawet jeśli oznacza to ciężką pracę. A wiesz, jaka była sekretna broń antycznego bohatera? Miłość. To miłość napędza nasze zaangażowanie i sprawia, że ciężko pracujemy, żeby mieć siłę za dwóch. To miłość obdarza nas odwagą, która pozwala działać w obliczu strachu.
To miłość obdarza nas determinacją potrzebną do działania bez względu na to, czy mamy na to ochotę, czy nie. I jeśli jeszcze to do ciebie nie dotarło, nasz świat potrzebuje dziś bohaterów bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Lęk, depresja, cukrzyca, choroby nowotworowe, polaryzacja na tle politycznym, niesprawiedliwość społeczna i degradacja środowiska naturalnego osiągają poziom pandemiczny. Istnieje jedyny możliwy sposób, w jaki możemy sprostać tym historycznie istotnym wyzwaniom i stworzyć bardziej sprawiedliwy świat dla nas samych, dla naszych dzieci i dla dzieci naszych dzieci. Każdy z nas musi podjąć odpowiednie działania i ujawnić się jako najlepsza, najbardziej bohaterska wersja siebie. Mówiąc wprost, to ty jesteś bohaterem, na którego czekaliśmy. Musisz tylko zrobić pierwszy krok i przywdziać pelerynę. Nadszedł czas, by aktywować swój heroiczny potencjał. No i o tym właśnie uczy Brian Johnson, współczesny filozof. Ta książka to jest jego magnum opus. Zebrał doświadczenia właśnie zebrane z tych pięciuset książek, pozamykał je w takich krótkich, bezpośrednich artykułach w zasadzie, mikrorozdziałach, które się dobrze czyta. On sam mówi, i ja to wypróbowałem, że tej książki nie trzeba czytać tak od deski do deski. Można po niej poskakać i też wyjmie się z niej wielką wartość. Na pewno znajdziesz tutaj co najmniej pięć ważnych zdań, które na ciebie czekały.